Jak zarabiać w czasie wyjazdu na weekend? Biznes powierzony, wejściówki do e, ubikacji. Cześć, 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 nazywam się Mirosław Wróbel, prowadzę kanał Biznes to My. Kanał, który uczy, jak prowadzić swój własny biznes. Cześć, słuchajcie, dzisiaj jest weekend, wyjeżdżam sobie gdzieś pojeździć i mam zamiar, mam zamiar miło spędzić czas. No i dzisiaj też bym chciał pokazać Wam, jak można zarobić w czasie weekendu. Czy się da? Moim zdaniem się da, ale to nie jest tak, że od razu e, wsiądziecie w samochód, będziecie zarabiać, ale można. W tym odcinku mam nadzieję, że Wam to pokażę. Oczywiście z całą publiczność proszę, jeśli jeszcze nie zrobiliście subskrypcji, dajcie subskrypcję, dzwoneczek, łapka w górę, komentarz, udostępnienie, róbcie, szalejcie, pomagajcie mi, żeby jak najwięcej ludzi mogło zobaczyć ten projekt i dzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Mam nadzieję, że uda mi się odpowiedzieć każdemu na każde wasze pytanie. Ruszamy powolutku w drogę. W czasie jazdy stwierdziłem, że jak nagrywam filmy, jest straszny hałas w samochodzie. Mimo że mam wysokiej klasy samochód, to jednak jest duży hałas. Nie wiedziałem, nie zauważyłem, nie pomyślałem o tym nawet, że w czasie jazdy, jak ja jadę, to mam tak duży hałas w samochodzie. Dopiero jak odtwarzam jakieś filmiki nagrywane właśnie w czasie szybszej jazdy, słyszę pełne dudnienie i hałas, który powoduje, że materiał jest nie do pokazania. Ale trudno, jedziemy w drogę. Hej, właśnie zatrzymaliśmy się na zjedzonko. Tutaj niedaleko Łodzi jest fajna stacja benzynowa, gdzie jest i McDonald's i, i fajne tutaj e, Orlen, gdzie można normalnie zjeść. E, no i co tutaj wypatrzyłem fajnego? Wypatrzyłem takie coś, co nie widziałem, a mianowicie kompoty takie w buteleczkach małych. E, można na chwilę? Mniej więcej to wygląda w tej wielkości. I słuchajcie, fajny biznes, bo ktoś wpadł na taki pomysł, żeby w małych buteleczkach zrobić nie soki, a kompot. I to już popatrzyłem, że to jest wyprodukowane przez jedną firmę dla drugiej firmy. No i cała zabawa polega na tym, żeby to fajnie zrobić dystrybucję na to. No i prosty biznes, zarabia się kasę.
Ważne jest, żeby mieć fajny pomysł. Ten pomysł uważam, że za dobry, bo w sklepach są same duże słoiki, a tu jest mały słoiczek, taki właśnie do obiadu i można go bardzo fajnie wypić i z zadowoleniem i mieć e, dobry obiadek z kompotem. No i pomysł genialny i ktoś na tym na pewno zarabia fajne pieniądze, ponieważ sprzedaje to w sieci Orlen. A wiecie, Orlen jest bardzo duży, więc podejrzewam, że zarobią duże, duże pieniądze. No i ważne jest jeszcze to, że oni robią to pod swoją marką. Pamiętajcie, jeśli robicie produkty ze swoją marką, to jest podstawa, bo wasz brand powoduje, że jeśli jesteście dobrzy i rozpoznawalni, to zarabiacie dużo, dużo kasy. A teraz jadę dalej. Zjechałem z autostrady i teraz mam nadzieję będzie możliwość opowiedzenia Wam o swoich przemyśleniach, jak można zarabiać pieniądze, kiedy się jest na wyjeździe i jak to robić. No, punkt pierwszy to jest coś takiego, że nagrywacie filmy na YouTube'a, nagrywacie filmy na TikToka, na Facebooka i tak dalej, Instagrama. To jest bardzo popularne dzisiaj i osoby, które robią to stale, fajnie zarabiają pieniądze. Obserwowałem tam paru, paru YouTuberów, którzy jeżdżą po świecie i YouTube im za to płaci. Oprócz tego, że jeśli już coś nagrywacie, pamiętajcie jedną rzecz, że z automatu jesteście rozpoznawalni. A jeśli mówicie o czymś, o czymś ważnym, to z reguły stajecie się z automatu też ekspertami w tym, o czym mówicie. Warunek jest jeden, że mówicie prawdę i, i że to jest wiedza przydatna w życiu osobistym, biznesowym czy jakimś tam innym. Sam nagrywam te filmy po to, żeby podzielić się tą wiedzą i YouTube zauważył, że moja wiedza jest wiedzą biznesową, więc on mnie troszeczkę inaczej pozycjonuje, nie pokazuje tych filmów dzieciakom, a raczej osobom, które są zainteresowane rozwojem swoim, rozwojem osobistym, rozwojem biznesowym. Właśnie ta, ta, takie osoby to oglądają. Jeśli ten film będzie pokazywany i będą do niego dopięte reklamy, to znaczy, że na tym filmie już zarabiam. Więc zachęcam Was też do tego, żeby jeżdżąc po Polsce, po świecie, nagrywaliście filmy, które być może wniosą coś i na pewno będziecie mogli na tym zarabiać. Innym sposobem zarabiania, kiedy Wy jesteście na wyjeździe, jest tak zwana, zwany biznes powierzony. Co to znaczy biznes powierzony? Mianowicie Wy jesteście na wakacjach, a inni pracują. Ja mam też taki biznes, są to tanie noclegi. Znajdziecie je pod hasłem Abi Noclegi. To jest firma zajmująca się noclegami dla firm.
I, i w ogóle, dla, w ogóle cała branża, branża turystyczna. Zabawa polega tylko na tym, że ja jako właściciel ty, ty, tych budynków, obiektów i tak dalej, jadę sobie na wakacje, a inne osoby przyjeżdżają do mnie i tam wydają pieniądze. Więc ja wydaję pieniądze gdzieś, podróżując w innych hotelach, ale działa to dokładnie tak samo w mojej, mojej branży, gdzie firmy płacą mi za to, że ich pracownicy tam śpią. Z reguły ci pracownicy przyjeżdżają od poniedziałku do piątku, ale bardzo często, zwłaszcza osoby z zagranicy, śpią tam po prostu całymi miesiącami. I to jest też fajny biznes, do którego Was też bym zachęcał. Postaram się nakręcić o tym innym, inny odcinek, pokażę Wam to, jak to działa. Myślę, że to dla osób, które mają jakieś nieruchomości, będzie ciekawa alternatywa na zarabianie osobnych pieniędzy. Kolejnym fajnym biznesem są wszelkiego rodzaju automaty. Automatyzacja, automaty sprzedające, automaty hazardowe, jeśli potraficie, ale tutaj w Polsce jest to, uwaga, zabronione, więc tego do końca się nie łapcie. Ale wsze-, wszystkie e, sposoby zarabiania w sposób automatyczny. Co to znaczy? E, ja kiedyś prowadziłem branżę automatów hazardowych. Ta branża została zamknięta przez rząd, więc już teraz tego nie wolno. Aczkolwiek co niektórzy mają swoje takie jakieś dziuple i tam uprawiają ten hazard. Biznes bardzo dobry, ale nielegalny, więc uwaga, tutaj kara zatrzymania jednego automatu jest dzisiaj sto tysięcy złotych, więc nie radzę, zwłaszcza początkującym, ten, ten biznes sobie może odpuśćcie, ale możecie pomyśleć o automatach sprzedających. U nas tam, gdzie mieszkam, jest firma vendingowa, czyli sprzedająca żywność w, w tych automatach. I słuchajcie, ja pamiętam, jak oni zaczynali, to u nich było chyba dziesięć automatów na początku. Dzisiaj to mają około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt samochodów, a tych automatów vendingowych mają bardzo, bardzo dużo, dużą ilość. I słuchajcie, powiem wam, jest to niezły biznes, ponieważ nie wymaga e, obsługi pracowników takich stricte sprzedawcy. Pracownik w dzisiejszych czasach jest jeden z najdroższą, z najdroższych rzeczy, więc e, tego unikajcie. Ja wam powiem, mam coś takiego, że jak ja mam te tanie noclegi, to mamy pieniądze bierzemy za, e, za zapłatę za pranie pościeli. Tam jest wrzutnik, dwa złote za, nie wiem, godzinę czy czegoś takiego. Trzeba zapłacić za, e, za wrzut i wtedy ten automat się, ten automat się włącza i pierze, tak? I w ten sposób też są jakieś pieniądze, nie są to żadne duże pieniądze, ale też jakieś. To jest taki czysty przykład zarabiania pieniędzy. Czyli ktoś przychodzi, wrzuca pieniądze i zarabia. Powiem Wam, że bardzo fajny pomysł też uważam, jak widziałem na sprzedaż jaj. Jaj, po prostu sprzedaż jaj. E, tak samo mleka. Widziałem takie automaty, gdzie wrzuca się pieniądze i te, tam wyskakuje jakaś żywność jednorodna, typu właśnie jaja albo mleko lub jakieś inne, możecie wpaść na jakiś inny pomysł. Więc wszystko to, co związane z taką automatyką, ze sprzedażą automatyczną, jest bardzo dobrym biznesem. E, ja pamiętam, a i mój kolega na przykład ma automaty rozrywkowe dla, dla dzieci i wszystkie te automaty, które są e, na, na Pomorzu latem, to w dużej części są jego.
Za czterysta metrów, na rondzie.
Są to bardzo, bardzo duże pieniądze. Nie wyobrażacie sobie, jak dużo ludzi wrzuca pieniądze do wszelkiego rodzaju automatów. Powiem wam jeszcze taką rzecz, że fajnym pomysłem też jest na automaty, gdzie kiedyś przynajmniej to były automaty na wagę. Ludzie e, się ważyli, płacili dwa złote za to, że się zważyć, z ciekawości ile waży. Ale fajniejszym pomysłem widziałem na lotnisku. Też takie wagi, ale typowo pod bagaż, ponieważ ludzie latają i nie, wie, nie mają swojej wagi przy sobie i na lotniskach ciężko znaleźć miejsce, gdzie może być zważony wasz, wasz bagaż, bo tam ci przy odprawie nie pozwalają ważyć.
Za trzysta metrów.
Więc y, taka waga widziałem w Krakowie, y, gdzie trzeba było rzucić dwa złote i wtedy dopiero było zważony bagaż. A dla mnie super pomysłem jest też wejściówki do ubikacji. Na stacjach benzynowych są takie trójkątne przejścia, nie wiem jak to nazwać, takie automaty, gdzie po jednej osobie trzeba wrzucić dwa złote i przejść. Słuchajcie, tyle osób, ile korzysta z ubikacji, to jest po prostu kosmos, a każdy płaci złotówkę dwa. I wierzcie mi, że to są spore, spore pieniądze, które ludzie wyciągają właśnie z tytułu tego, że trzeba zapłacić za wejście do toalety. Kiedyś to było za darmo, wejście do toalety, ale teraz się ludzie wycwanili, firmy się wycwaniły i to potrafi przynieść nawet tysiąc złotych dziennie, bo duże stacje benzynowe, duże postojowe, e, e, miejsca postojowe, tam naprawdę przewija się tysiące osób. Jeśli każda osoba wrzuci złotówkę, to to jest tysiąc złotych, razy trzydzieści dni macie trzydzieści tysięcy. Znikąd, po prostu znikąd. Więc to są też takie pomysły. E, jak wpadnie Wam jakiś pomysł na, na inny automat, napiszcie w, w komentarzach, być może Opowiem o tym, być może się spotkałem z tym. Ja miałem też bardzo dużo różnego typu automatów, więc miałem takie piłkarzyki, miałem boksery, miałem trampolinę, sam wymyśliłem trampolinę, więc pomysł na automaty wrzutowe to jest jeden z doskonałych pomysłów na zarabianie pieniędzy. Tu się możecie zastanowić, czy czasem nie potraficie kupić takiego urządzenia lub wymyślić, zrobić. Jest to doskonały biznes. Więc w tym, w tym układzie Wam życzę dużego powodzenia, bo na pewno automaty to jest jedna z rzecz, rzeczy, które dobrze zarabia. Słuchajcie, nie mam już więcej pomysłów takich na biznes zautomatyzowanego wtedy, kiedy się nie pracuje, czyli jedzie się na wakacje, a automaty lub jakiś inny biznes zarabia. Ale być może Wy, słuchając, możecie się podzielić takimi biznesami. Napiszcie mi w komentarzach, ja chętnie się odniosę do tego i być może coś na ten temat się wypowiem. Także mam nadzieję, że ten krótki, krótki materiał Wam się podobał. Przypominam o subskrypcjach, łapkę w górze, dzwoneczek, udostępnienie i, i wiecie, piszcie komentarze. Czekam na, na wszelkiego rodzaju reakcje od Was i mam nadzieję do krótkiego zobaczenia się znowu. Pozdrawiam Was gorąco, trzymajcie się, cześć!